Wake the fuck up, samurai. We have a city to burn.
Ach, Night City. Miasto, gdzie przy ogromnej determinacji i braku skrupułów możemy z wysypiska śmieci trafić do legendy. A co jeżeli takowych nie mamy? No cóż, w mieście czeka na nas wiele zagrożeń, o których opowiem wam w dzisiejszym odcinku. Może się wydawać, że takie szaraki nikogo nie obchodzą, a korpy i gangusy przejdą obok nich obojętnie, nawet nie zaszczycając ich spojrzeniem. No, nie każdy ma tyle szczęścia, ponieważ w trakcie zadań dla NCPD nieraz zobaczymy, jak przestępcy znęcają się nad cywilami, czy to posyłają im parę kulek, czy zapoznają ze swoimi butami bądź pięściami. Nie trzeba jednak zapuszczać się w ciemne alejki, by mieć problem. Oj nie. Wystarczy zaufać innej osobie, tak jak to zrobił siostrzeniec Rivera i też możemy marnie skończyć. To w sumie dobre ostrzeżenie nie tylko w Night City, ale też w naszych czasach, ponieważ nigdy nie wiesz, kto znajduje się po drugiej stronie monitora. Warto pamiętać, że w jednym z zakończeń V kończy właśnie jako nikt, traci wszczepy i nie może mieć nowych. Jego przyjaciele poszli dalej i trudno już mu na nich liczyć. Został sam, bez pieniędzy, kontaktów, mieszkania, a tym bardziej celu. Night City to wielka dżungla. Co prawda nie ma tam roślinności, bo zamiast niej jest beton i szkło, lecz czyhające tam drapieżniki mogą być o wiele gorsze od zwierząt. Gangi, skorumpowane służby, korporacje, cyberpsychopaci. To wszystko tworzy prawdziwie mieszankę wybuchową. A jednak na ulicach toczy się życie. Mijamy cywili, widzimy potężne megabloki, w których mieszkają, knajpy, w których się stołują, możemy ich spotkać na spacerze, jak tańczą do muzyki z głośników, albo jadą samochodami, po prostu wiodąc swoje nudne, szare życie. Wydawałoby się, że świat, w którym niemal każdy organ można zastąpić cybernetycznym odpowiednikiem, jest utopią. Chwila, chwila. Każdy organ? Tak, ponieważ jeżeli istnieje wszczep Mr. Stud, który pojawia się w misji Satysfakcja Gwarantowana, to wątpię, że nie ma zamienników dla pozostałych narządów, organów, części. No chyba że te najtęższe umysły w Arasace nie pracują nad relikiem, a właśnie nad sztucznymi członkami. Prawie jak w idiokracji. Wróćmy jednak do tematu odcinka, ponieważ to cyberpsychopaci są najbardziej niespodziewanym zagrożeniem, na które możemy trafić w Night City. Cyberpsychopaci to osoby o tendencjach psychopatycznych znacząco wzmocnionych licznymi wszczepami. Dzięki temu połączeniu zatracili oni swoją osobowość i nie dostrzegają jej u innych. Mięso, czyli niezmodyfikowanych ludzi, widzą jako gorszych, całkowicie lekceważąc ich życie. W połączeniu z licznymi modyfikacjami, często bojowymi, rozerwą na strzępy każdego, kto stanie im na drodze. I nawet nie będą tego do końca świadomi, więc nie ma co błagać o litość.
Oczywiście każdy może zapaść na tę dolegliwość, a znaczącym czynnikiem jest duża ilość chromu w ciele. O ile przy gangach, jak oddamy im wszystko, co mamy, to możemy się łudzić, że nas zostawią, o tyle cyberpsychopaci nawet nie dadzą nam szansy. W tej sytuacji możemy jedynie uciekać bądź próbować się ukryć. Najgorsze jest to, że ataki nadchodzą niespodziewanie, a my możemy reagować dopiero po tym, jak się zacznie. A wtedy już jest raczej trudno. Najczęstszym zagrożeniem w Night City są jednak gangi, a tych jest tam całkiem sporo, więc przyjrzyjmy się im pokrótce. Na pierwszy ogień weźmy Maelstrom. Nawet jeżeli nie mają wszystkich objawów, to śmiem nazwać ich cyberpsycholami. Modyfikacje są ogromnym elementem ich kultury porzucającej człowieczeństwo właśnie na rzecz kolejnych wszczepów. A co za tym idzie, wszelkie odruchy takie jak litość też są im obce. Dla nich to przemoc jest rozwiązaniem, a im bardziej krwawo, tym lepiej. Dalej na liście mamy Animalsów. Ci, w przeciwieństwie do Maelstormu, unikają typowych wszczepów, a preferują takie wspomagające walkę wręcz. Owszem, są agresywni i lubią walczyć, ale skupiają się na brutalnej sile fizycznej i suplementach, nawet tych dla zwierząt, byle tylko wzmocnić swoje naturalne ciało. Dla nich pierwotna dzikość to główna domena i na niej opiera się cała hierarchia. Następnie mamy Valentinos, którzy, co ciekawe, są jednym z większych ugrupowań. Ci nie wykazują ani szczególnej brutalności, przynajmniej jak na gang, ani zamiłowania do wszczepów czy siłowni. Dla nich liczyły się, i tak, wiem jak to brzmi, piękne kobiety. Zagrożenie stanowią tylko dla partnerek bądź partnerów obiektów swoich tymczasowych westchnień, za to jednak dbają o swój rejon i żyjących tam ludzi, tworząc niemal jedną wielką, szczęśliwą społeczność. Przejdźmy do nomadów. To nie jest typowy gang, a raczej nazwa wszystkich grup prowadzących koczowniczy tryb życia. Rodzina, czyli mała grupa, w której wspólnie podróżują, jest najważniejsza. Jeden za wszystkich i wszyscy za jednego. Dobrze poznajemy dwie ekipy. Aldecaldos i Rafenów. O ile Aldecaldos są jednym z bardziej pokojowych ugrupowań, to nie znaczy, że warto z nimi zadzierać. Nawet jeżeli na chwilę złapiemy ich z opuszczoną gardą, to możemy być pewni odwetu, a w walce nie ustępują innym. Rafeni to z kolei zwykły gang, który chętnie cię oszuka i zabije, jeżeli tylko będzie im to na rękę. Kolejni na liście są Tiger Claws. Jest to mały gang, który nad wszczepy stricte bojowe przekłada tradycyjne japońskie uzbrojenie i sztuki walki. Jeżeli mieli modyfikacje, to bardziej były to wspomagacze odruchu i stymulatory bólu niż coś stricte bojowego. Można porównać ich do dzisiejszej Jakuzy, a wejście w drogę jednemu sprawi, że cała organizacja bierze nas na cel.
Pora na Sixth Streetów, czyli samozwańczych bohaterów Night City. Są to byli wojskowi, którzy skrzyknęli się, by bronić się nawzajem przed innymi gangami, z którymi policja niezbyt daje sobie radę. Niestety paradoksalnie sami też są gangiem, ponieważ głównymi źródłami ich dochodu są rabunki, wymuszenia czy przemyt broni. Najwyraźniej cel uświęca środki. Dla nich najważniejsza oczywiście jest broń palna, a ewentualne wszczepy mają pomóc jej używać. Teraz pora na gang Mox, czyli zbieraninę punków, pracowników seksualnych i anarchistów wszelkiej maści. Utworzony został oczywiście w celu wzajemnej ochrony przed pozostałymi gangami i innymi zagrożeniami. Ich modyfikacje albo służą do walki, albo do pracy. Voodoo Boys to może nie jest typowy, niebezpieczny gang, ale za to są świetnymi hakerami. Jeżeli jakichś danych nie da się wykraść, to trzeba tam posłać właśnie kogoś od nich. Boysi przeszukują dawną sieć oraz teren za Blackwallem, gdzie szalały sztuczne inteligencje. To tam pozyskiwali najciekawsze informacje. Trzymają się pacyfiki i specjalnie nie atakują innych osób, no chyba że natkną się na nich w cyberprzestrzeni. Wtedy najchętniej tego delikwenta wysmażą. I w końcu docieramy do nich. Kosiarze. O ile wszystkie inne gangi po prostu zajmują się nie do końca legalnym biznesem, o tyle kosiarze to chyba najgorsza ekipa, na jaką można trafić. Są to psychopaci gotowi wydrzeć z nas nawet najtańsze wszczepy, tylko po to, by je sprzedać i zapewne odebrać kolejnemu pechowcowi, który je kupił. Dahmer, Gain i inni psychopaci się przy nich chowają. Wymieniłem już gangi i cyberpsycholi, ale zapomniałem o najważniejszym – korporacje. To one są największym zagrożeniem, ponieważ dla nich jesteś tylko portfelem i to dość cienkim. Mogą ci obiecać sławę, bogactwo, pieniądze, co tylko zechcesz, ale jak tylko skończy się twoja użyteczność, no to raczej się z tobą pożegnają. Tak patrząc po tym wszystkim, to mamy dwa wyjścia. Albo wynieść się z tego przeklętego miasta, albo pracować zdalnie, zamawiać zakupy na dowóz i nie wyściubiać nosa z względnie bezpiecznego mieszkania. Tylko co to jest za życie? Zauważmy jednak, że na ulicach mijamy cywili, a nawet dzieci. Toczą oni swoje normalne życie, zapewne w większości nawet nieświadomi otaczającego ich chaosu. Wojny korporacji, potyczki gangów to coś, co widują tylko i wyłącznie w telewizji. Wygląda na to, że jeżeli będziemy trzymać się głównych ulic, bez szwendania po ciemnych zaułkach, mamy szansę wieść względnie spokojne życie. Weźmy jednak pod uwagę, że i tak wszystko, co legalne, kontrolują korporacje. To ich neony i reklamy znajdują się na niemal każdej ścianie, a ich czujne oczy stale nas obserwują.
Łącząc to wszystko i posiadając odrobinę świadomości, o którą tak usilnie walczył Johnny Silverhand, okazuje się, że zagrożenie czyha na nas niemal z każdej strony. Nie ma różnicy, czy rozszarpie nas oszalały pół człowiek, pół czołg, odstrzeli gangus, czy znikniemy z pomocą agentów korporacji. Lub gorzej, dobrowolnie oddamy jej wszystko, co mamy, łącznie z duszą. Na NCPD też bym zbytnio nie liczył, ponieważ większość policjantów jest skorumpowana albo też są sadystami bez krzty moralności. Co więc możemy zrobić? Poza oczywiście wysadzeniem się w wieży Arasaki? Udawać. Udawać, że nie wiemy o ciemnych stronach miasta i starać się żyć, aż znajdziemy się w złym miejscu o nieodpowiednim czasie. Możemy też dołączyć do gangu lub korporacji, co z czasem też może nas posłać do piachu, albo uciec na pustkowia i starać się dołączyć do jednej z nomadzkich rodzin, chociaż oni też nie zawsze mają tak prosto. Jak więc widzicie, życie w 2077 roku wcale nie jest takie sielankowe. Owszem, medycyna może wydłużyć wasze życie, technologia może wam je ułatwić, ale dalej możemy dostać w łeb, nawet nie wiedząc za co. Nawet będąc nikim i nie mając powiązań z żadnym ugrupowaniem, stale jesteśmy narażeni na niebezpieczeństwa. Dlatego, jeżeli koniecznie chcecie żyć w świecie cyberpunka, nie będąc jednocześnie chodzącym arsenałem, to najlepiej chyba zostać nomadem i błąkać się po pustkowiach. Tam teoretycznie jest mniejsza szansa, że spotkacie zagrożenie, a przynajmniej odpowiednio wcześniej je dostrzeżecie. Decyzję jednak pozostawię wam. A kim wy byście zostali w świecie cyberpunka? Komentarze są oczywiście do waszej dyspozycji. Zanim tam jednak zejdziecie, zostawcie lajka i suba, ponieważ korporacja YouTube nam nie odpuszcza. Zapraszam też na Discorda, link w opisie.